Cześć, tym razem w moje ręce znowu trafił Junak. Tym razem jest to nowość na dwa tysiące szesnasty rok, która już jest w sprzedaży podobno, więc ciekawy zabieg. Ale mimo motocyklu pokażę Wam kolejną ciekawostkę z miasta, z którego pochodzę. Um, sięgnę po kamerkę. Niech przyroda będzie naszym nauczycielem. Dla upamiętnienia wielkiej powodzi w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W lipcu dwa tysiące siódmego roku mieszkańcy miasta i gminy Krapkowice. Słuchajcie, czemu Was tutaj przeprowadziłem? Chciałem Wam pokazać jakby ramy czasowe dotyczące firmy Zongshen, czy produkcji tego motocykla, tego motocykla, którego za chwilę Wam jeszcze raz pokażę ze szczegółami. Tutaj u mnie w, w Krapkowicach, w mieście, w którym pochodzę, stoi taki pomnik. Ja tutaj cofnę. Dla upamiętnienia tej wielkiej powodzi, którą wielu z nas pamięta, w dziewięćdziesiątym siódmym roku była taka powódź. Tutaj fajnie na tym, na tym, na tym pomniku widać, jak wysoko ta woda w dziewięćdziesiątym siódmym roku tutaj była. dziesięć i trzydzieści dwa metry, tak, od, od poziomu rzeki było przekroczone. Ja pamiętam, że przez ten most tutaj przelewała się woda wtedy. Także macie mniej więcej pojęcie, jaki to był ogrom wody, który musiał się tędy, tędy wydostać. Tutaj niżej są, są inne, inne lata, w których również były tutaj tereny zalewowe, są gdzie stoi ten pomnik, więc tutaj widać, jak, jak wysoko ta woda w, w których tam latach była. Natomiast, no mówię, ta dziewięćdziesiąty siódmy to była, to była naj, najstraszliwsza, że tak powiem, powódź e, tamtych lat, od, od, od kiedy tutaj jest, jest to mierzone. E, ale czemu, e, czemu akurat dziewięćdziesiąty siódmy rok mnie tutaj przywiózł, e, czy, czy przywiódł w to miejsce? Słuchajcie, e, ten motocykl jest Junak M dwanaście, przynajmniej u nas tak się nazywa, on jest produkowany przez firmę Zongshen. E, ta firma Zongshen, e, ona wypuściła pierwszy motocykl w dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli rok przed tą powodzią. I chodziło tylko o to, żebyście mniej więcej wiedzieli, jak są ramy czasowe, kiedy oni zaczęli produkować motocykle w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Natomiast wyobraźcie sobie, że na chwili obecnej produkują ich, czy firma Zongshen produkuje ich milion rocznie, z tego trzydzieści procent eksportuje, siedemset tysięcy około tych, tych motocykli jest sprzedawanych na rynku wewnętrznym, reszta jest na rynek, na, na eksport. Ten Junak M dwanaście nazywa się Zongshen R jeden bodajże.
I mocno stylistycznie nawiązuje moim zdaniem do Harley'a Davidsona, Sportstera, choćby te zaślepki po bokach. I ten, co ciekawe, jeszcze, jeszcze a propos firmy Zongshen. Firma Zongshen w ogóle to jest firma rodzinna, która została założona w osiemdziesiątym drugim roku i zaczynali wtedy jako garaż naprawczy tak zwany. Mały warsztat, naprawiali jednoślady i, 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 i to się to zaczęło. W dziewięćdziesiątym drugim roku zaczęli produkować części motocyklowe, a w dziewięćdziesiątym szóstym, jak już wspomniałem, wypuścili pierwszy motocykl. Ten motocykl, jak wspomniałem wcześniej, to jest Chińczyk, produkowany przez firmę Zongshen. Nazywa się w Chinach R jeden. Tak przynajmniej go firma nazwała, cokolwiek to znaczy, a nie ma ani litra pojemności, ani, ani nie jest to pierwszy ich model, nie mam najmniejszego pojęcia. Natomiast prezentuje się niezwykle ładnie. Co mnie zaskoczyło w nim, to to, że, że, że błotniki, zarówno przedni, jak i tylni, to są błotniki metalowe, gdzie Chińczycy wszędzie pchają, gdzie tylko mogą plastik. No tutaj już jakiś postęp widać, rzeczywiście te, ten błotnik tylni i ten przedni są, są metalowe. W ogóle tu jest dość, dość sporo metalowych elementów, ale, ale jest też, jak wiadomo, sporo plastików.
Największą zagadką dla mnie w tym motocyklu um, był jego silnik. Um, ten silnik to jest, um, to jest silnik o oznaczeniu sto pięćdziesiąt dwa F M I, co oznacza jeden cylinder, pięćdziesiąt dwa średnicy tłoka, F chłodzony powietrzem, M motocyklowy silnik i I pojemność sto dwadzieścia pięć. Na temat tego silnika nie da się w internecie dużo znaleźć. Zwykle są to przedstawiane silniki innego typu z silnikiem poziomym. To jest całkowicie inny silnik. W Chinach już mówi się tak naprawdę o silnikach Zongshena. Już nie mówi, że to jest kopia czegoś, skopiowane z czegoś. To jest po prostu silnik Zongshena. Natomiast mi osobiście bardzo kojarzy on się i z wyglądu, i z, z przełożeń, które są w skrzyni biegów, z tym silnikiem, który widzieliśmy w, w Yanshi, czyli w Junaku sto dwadzieścia pięć R S, czy też w, w, w silniku z Yamaha Y B R. Być może jest to jakaś wariacja na jej temat, nie wiem, trudno mi się określić, bo, bo naprawdę jest to, jest to jakaś nowinka. Tak samo jak silnik, który w Zongshen wprowadził w, w motocyklach, które przyciąga teraz Romet, Z jeden S, Z jeden T, to są silniki, które mają oznaczenie sto pięćdziesiąt osiem F M I. Skrzynia biegów w tym silniku jest praktycznie zastopniowana tak samo jak w tym Yanshi sto dwadzieścia pięć. Przepraszam, że tak do Yanshi przyrównuję, ale, ale naprawdę ten silnik bardzo mi się z nim kojarzy. To znaczy tak, biegi jeden do cztery są biegami miejskimi, dynamicznymi, bardzo szybko się na nich przyspiesza. Na czwórce można jechać spokojnie dziewięćdziesiąt, jest, jest wtedy motocykl dość silny. Piąty bieg jest już nad biegiem, to znaczy roz, roz, rozhulamy go do dziewięćdziesięciu na godzinę, czy tam dziewięćdziesięciu trzech na przykład, wbijamy piąty bieg, motocykl słabnie. On będzie trzymał osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa przy, przy niższych obrotach. Jest to na pewno oszczędniejsze i dla silnika, nie będzie on tak na wysokich obrotach ciągnięty, będzie mniej, mniej przez to palił, no większa kultura jakby pracy. Jeżeli będzie potrzeba pod wiatr jechać pod górkę, redukcja do czwórki spokojna, nie można też dziewięćdziesiąt jechać. No jest to sprytny zabieg i, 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 i mówię, Chińczycy go podłapali, zdaje się, z Yamahy i bardzo dobrze im się on sprawdza.
Skoro o silniku już wspomniałem i o prędkości, to warto by było zobaczyć sobie, no może się nie przewróci, zobaczyć sobie, e, co ten motocykl zatrzymuje. Więc tutaj z przodu jest tarcza hamulcowa, która jest e, dość sporych rozmiarów, jeśli chodzi o słowackie piątki, czasami się widuje nawet mniejszy, chociaż no spora jak spora średnia może bardziej. Standardowo dwutłoczkowy zacisk. E, I muszę powiedzieć, że ja, ja tym motocyklem jeżdżę dwa, drugi tydzień, jutro muszę go niestety już oddać i mówię naprawdę niestety, bo jeździło mi się nim bardzo fajnie. E, nie używałem tylniego hamulca, gdyż przedni był wystarczający, żeby mi ten motocykl zatrzymać. E, sprawdzałem, tylni hamulec jest bębnowy, tak, i dość, dość znośnie hamuje, nawet da się koło z tyłu zatrzymać. Natomiast, no, tak jak mówię, jeździłem dwa tygodnie i nie potrzebowałem go e, użyć. E, patrząc dalej, no tak, e, popatrzymy sobie do przodu. Mamy migacz, kierunkowskaz diodowy. <laughs> Taka dość duża bańka, ale opływowy kształt. Ale jest tu, tu tych diodek troszeczkę, jest bardzo fajnie widoczny. No, to jest kwestia stylistyczna, może się komuś podobać, może nie. Zaglądamy teraz do lampy. Ja nie wiem, mi się wydawało, że gdzieś, gdzieś czytałem, że Junak chwalił się, że, że ten Junak M dwanaście ma jakiś super, hiper, mega e, system oświetlenia i tak dalej, a ja tu w tej lampie widzę zwykłą e, dwuwłóknową bańkę, którą, e, która jest spotykana we wszystkich e, Chińczykach e, tej starszej daty, że tak powiem, bo teraz te, te najnowocześniejsze wprowadzają już halogeny, natomiast tutaj jeszcze w tej lampie siedzi dalej bańka. Nie wiem, skąd im się wymyślił ten, ten system. Być może ta wersja testowa ma po prostu bańkę, może te seryjne będą miały coś innego, coś, coś lepszego, nie wiem. Na dzień dzisiejszy widzę tutaj bańkę. E, drugi migacz, wiadomo, tak samo. E, tutaj mamy taki daszek, to jest plastik chromowany, e, który no moim zdaniem też dalej nawiązuje do tego Harley'a e, Sportstera. E, no gdzieś, gdzieś chyba się musieli na nim wzorować. Tak samo jak, jak te boczki. To są tylko i wyłącznie elementy dekoracyjne, które mają nadać jak gdyby e,
poważniejszy wygląd, zaślepić tutaj ten, tą dziurę pustą e, między, między tym e, silnikiem a, a bakiem. E, dobre jest to, że już widzę, że będzie dobry dostęp do regulacji zaworów. Tutaj jest naprawdę dużo miejsca po odkręcaniu tego, tej, tej bocznej plastikowej osłonki spokojnie będzie można sobie te zawory wyregulować. I to jest, to jest dobra wiadomość. To jest dobra wiadomość, że, że bo w niektórych sprzętach tych jednocylindrowych ciężko się dostać, w niektórych lepiej, ale tutaj widzę, że jest, że jest bardzo fajnie. E, mamy kranik paliwa. Kranik paliwa. Kranik paliwa jest, no, jest potrzebny czy nie jest? Jest na pewno potrzebny, że można sobie go zamknąć na zimę. E, w sezonie, jak się jeździ motocyklem, proponowałbym tego nie ruszać, bo każdy, każdy ruch tutaj wyrabia uszczelkę i po iluś tam po tysiącu razy, czy po ilu on jest w stanie się wyrobić i zacząć ciec. I, i to, to po prostu nie ma sensu. Jest, jest, na, jest otwarty. Dodatkowo, bo normalnie jest tak, że ustawia się go na rezerwę, znaczy czy na pełny, jak zaczyna motocykl przerywać, ustawia się na rezerwę, żeby dojechać stacji benzynowej. Tutaj nie ma takiej potrzeby, bo jest wskaźnik paliwa na liczniku, który pokażę jeszcze za chwileczkę. Elektroniczny jest tam, tam wyświetlacz i, i, i tutaj widzimy, na gaźniku jest sanie, to jest, to jest dźwignia ssania. I też jest przystosowana, żeby ją ręcznie włączyć, ale już jest pociągnięta linka. Jest dołożony tutaj kit taki jak gdyby set i ta linka idzie do kierownicy, na kierownicy można ją sobie, można ją sobie z kierownicy sterować. Tutaj widzimy napinacz, tak, pod tym jest, pod tą zaślepką jest napinacz łańcuszka rozrządu. To nam mówi, że silnik jest na łańcuszku rozrządu, a nie na popychaczach. Czyli jest to już konstrukcja ciut nowsza od tej z lat siedemdziesiątych, to będzie jakieś lata osiemdziesiąte, może dziewięćdziesiąty rok, jeśli chodzi o, o bazowanie tego. Kabelki ładnie pospinane, nie żałowali tych trytytek, jest, jest to dosyć fajnie, ta wiązka poprowadzona, nie ma się czego przyczepić. Patrzymy dalej, aha, tu jest, tu jest bardzo fajna rzecz, stopka boczna. Stopka boczna, która to stopka normalnie w większości sprzętów chińskich jest w niej wyłącznik taki, że jeżeli stopkę mamy rozłożoną, nie odpalimy silnika, po to, żeby z tą stopką rozłożoną nie pojechać. Konstrukcja tej stopki tutaj jest um, zrobiona całkowicie inaczej. E, nie zapomnimy jej schować, gdyż ona chowa się sama. E, znaczy, jeżeli się motocykl stawia do pionu, to ona automatycznie ta sprężyna tutaj, która jest, powoduje, że ona wraca e, do położenia powiedzmy zerowego, tak, do, do bazowego, ona jest schowana. E, natomiast e, gdzieś tu trzeba chyba jakąś gumkę dołożyć, żeby ona się odbijała, bo ona się, się, się odbija, aż uderza o ramę, to słychać. Dobrze byłoby gdzieś tam jakąś gumkę dać, żeby, żeby to po prostu nie hałasowało nam e, podczas składania. E, ale, ale co jest, co jest, co jest naprawdę dziwne? No dziwne jest to, że się dziwnie ten motocykl stawia na początku. Mi się to dziwnie stawiało, ale powiem, że system jest dużo lepszy od tego elektronicznego, bo tu nie ma się co zepsuć. Taka stopka to się schowa i i nie będzie sprawiała żadnych problemów. No gdzieś tam, gdzieś tam ktoś to, to, to tak sobie rozwiązał. A tutaj mamy, mamy podesty. One wyglądają na malutkie, można je jak gdyby, no tak, są trochę ruchome, nie wiem czemu ma to służyć. Na zakrętach aż tak się nim położyć chyba nie da, chociaż może ktoś potrafi, nie wiem. To jest dźwignia zmiany biegów w kolorze srebrnym, no tak nie motocykl cały jest, jest raczej utrzymany w tonacji czarnej. No ale stylistycznie nie jest, nie jest źle, bardziej rzuca się ten gaźnik w oczy, że jest srebrny, a nie czarny, no ale to nie można za wiele wymagać, tak? Te stopki boczne są małe, ale są wygodne. Są naprawdę wygodne, ja też mam but duży, bo ja jeżdżę w czterdziestkach szóstkach e, motocyklowych, e, ale jest, jest mi na nim wygodnie, mam gdzie tą nogę postawić, nawet lekko pod skosie stawiam, ale jest, jest wygodnie, wygodnie zmienia się biegi. Może to wyglądać na małe, ale, ale w rzeczywistości aż takie małe nie jest. Idąc dalej do tyłu, tutaj mamy, ma, mamy z, y, taką, to jest plastikowe, to jest przykręcane tutaj na, na śrubkę z tej strony. Śrubka i tam pod spodem jest, jest chyba filtr powietrza bodajże i, i akumulator, ale to akumulator z drugiej strony jest dojście bardziej wygodniejsze. Podnóżka dla pasażera, podnóżka dla pasażera, stopka centralna, szalenie przydatna rzecz do smarowania łańcucha. Stawiamy sobie na, na centralce, możemy spokojnie sobie łańcuch smarować. Na co zwrócić uwagę w chińskich sprzętach, że nie są budżetowe, na wahacz. Ten wahacz jest, widać, że jest gruby, solidny, mocny. W tanich sprzętach jest to rurka, która, ona się nie wygina, powiedzmy, jak przy normalnym użytkowaniu, ale przy jakimś przeciążeniu, czy przy jakichś dziurach konkretnych, to ona się może wtedy zużyć, zwichrować i, i jakby gdyby była rurka. To jest naprawdę solidny, porządny wahacz. Amortyzatory, no, standardowe dwa amortyzatory są, są zrobione z regulacją, można sobie, sobie tu regulacją wstępną sprężyny zrobić, mają być miększe czy twardsze. To jest też plastikowa zaślepka, migacz. Idziemy do tyłu. Z tyłu mamy, z tyłu mamy lampę. Lampa jest diodowa, także tu mamy nowoczesność. Fajnie się to prezentuje, naprawdę fajnie. Mi, mi ten motocykl bardzo się podobał, choć ja osobiście no tą, tą, tą rejestrację dałbym sobie na dół, tylko chcę musiałem trochę oświetlenie sobie do niej robić i wtedy ten motocykl może dostałby troszeczkę, no ładniej by to wyglądało. Też jest ciekawe, nie wiem po co to są takie otworki. Muszę zapytać, może ktoś będzie wiedział. Może jakiś uchwyt na mocowanie bagażnika, łącznie z tym nie wiem. Może są jakieś akcesoria. Dochodzimy do drugiej strony, to już mówiłem wcześniej, jest bęben. On dosyć dobrze hamuje, ale mówię, no, no nie używałem go, bo po prostu nie potrzebowałem go e, używać. Opony są, opony są, są jakieś chińskie. Ta guma, no, i są gumowe, nie są takie całkiem świeczka plastikowa. Natomiast na mokrym nim nie jeździłem, to nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć jak, jak, jak przyczepnością.
Może ktoś inny będzie miał okazję po-, potestować na mokrym, to, to nam powie. E, dochodzimy do tłumika. E, zresztą, popatrzcie. Na tłumiku, ja tak zrobię, żeby było widać, o, na tłumiku pisze, że jest to produkowane przez firmę Zongshen. I to nie tylko tłumik jest zongshenowski, tylko cały motocykl, także jest, jest no łatwiej można sobie zidentyfikować nieraz motocykle, jak, jak ktoś nie wie, gdzie jest, gdzie jest, kto, kto produkuje dany motocykl, a nie ma dostępu do bazy e, numerów W I N, no to, to, to często, gęsto na chińskich sprzętach na tłumiku jest, jest, jest nabita firma i zwykle jest tak, że firma, która produkuje tłumik, i produkuje również e, motocykl. E, ten tłumik e, będzie rozczarowaniem dla miłośników chopperów, bo jego, tego motocykla przez ten tłumik nie słychać. Wcale. No, wcale może nie, no ale jak się jedzie w kasku, to naprawdę nie jest ten, ten dźwięk tego silnika nie jest jakoś wybitnie słyszalny. Dla mnie jeździ się przyjemnie, ja nie potrzebuję, żeby, żeby motocykl jakoś hałasował strasznie, ale przypuszczam, że znajdą się amatorzy, którzy będą gdzieś tam wiercić otwory i, i coś kombinować. Natomiast ten, ten tłumik bardzo fajnie wycisza, wytłumia, naprawdę można fajnie sobie po cichutku jechać. Idąc dalej, dochodzimy do katalizatora. Tutaj jest sprawdzony katalizator na potrzeby Unii Europejskiej. W chińskich sprzętach w Chinach, sprzedawany na Chiny, raczej tego się nie montuje. No u nas jest i nie wiem jak w Zongshenie, ale w, w innych sprzętach często, gęsto zaczyna on dzwonić, jak gdzieś tam troszkę się wypali, on zaczyna dzwonić, te ruce to wkurzające. W tym motocyklu po dwóch tysiącach z haczykiem takie coś się nie dzieje na razie, więc, więc ten. No bardzo fajnie jest też, też widać z dbałością o szczegóły, jest, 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 jest zrobiona druga strona. To jest ten pedał hamulca tylniego, także, także fajnie. No i tutaj, tak jak wspominałem, jest ten nieszczęsny gaźnik, który, no tu jest silnik czarny, gaźnik srebrny, tu jest znowu czarny, to tak troszeczkę, troszeczkę się rzuca w oczy. Jest też Kickstarter, można sobie go wyciągnąć, tak, sobie go kopnąć z Kickstartera. To jest też informacja dodatkowa, jeżeli motocykl posiada Kickstarter, a jest motocyklem chińskim, oznacza to mniej więcej tyle, że bez akumulatora też pojedzie. W większości przypadków tak jest, że ten, te silniki z kopniaczkiem, akumulator może być pusty, słaby, znaczy on musi być, ale, ale może być słabiutki, rozładowany, z kopniaka da się wtedy odpalić, czasami trzeba go troszkę, troszkę bardziej przegazować, żeby, żeby jakoś świecić, nie zgadzał na światłach, ale da się go odpalić, niemniej jednak i on wtedy pojedzie. W awaryjnych sytuacjach się, się to przydaje, e, nie powiem. E, idziemy dalej. Tutaj tak, umiejscowienie stacyjki e, jest <laughs> bardzo interesujące, no i troszkę trzeba, troszkę się człowiek naszuka, bo praktycznie siedząc na motocyklu i sięgając tutaj jest, jest trudno tutaj powiedzmy namacać, no bo to jest kwestia przyzwyczajenia na pewno, ja mówię, za mało nim jeździłem, żeby, żeby się tego nauczyć. Tu pójść, pójdę, idąc dalej, tu mamy blokadę kierownicy, możemy sobie zrobić i dochodzimy do numeru W I N, tak? Numer W I N L Z S L. Pierwsza literka, która jest w numerze W I N, to jest numer, to jest oznaczenie kraju. Jak jest L, to jest produkowany w Chinach, Z S firma Zongshen, P C J, to, to wszystkie chińskie sprzęty mają te P C J, a później to już zależy od producenta, co on sobie tam e, zakodował.
Z przodu, jeszcze dochodzimy z drugiej strony, na przednie kółeczko sobie możemy spojrzeć. No felga prezentuje się bardzo fajnie. Mimo tego, że ona, jak sobie przyjrzymy, przyjrzymy się z bli-, troszeczkę z bliska, ona jest taka jakby tutaj prążkowana, frezowana. Nie martwcie się, to nawet jak troszkę zaśniedzie, idzie bardzo elegancko wyczyścić. Ja mam, ja mam, mam felgę z, z takim też, też właśnie frezowanym wzorkiem w moim Keewayu z dwa tysiące siódmego roku i, i też elegancko idzie to wyczyścić. Kółeczko było wyważone i to widać, że ktoś to wyważał, ale mi się zdaje, że jeszcze chyba ta opona musi być gdzieś chyba wadliwa, bo tak jak się jedzie dziewięćdziesiąt na godzinę, to lekko, lekko nią rzuca, no ale to jest kwestia, mówię, na, na gwarancję, jak komuś takie coś wystąpi, na pewno to zostanie chyba uwzględnione, bo albo jeszcze raz wyważyć, albo, albo to, ale to, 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 to nie będzie od felgi, to będzie najprawdopodobniej od opony. Opona jest wycinana we wzorze, który przypomina mi o, o, osobiście Metzelera Laserteca. Jak zwykle jeszcze, na, jeszcze pod koniec testu pokażę Wam, pokazuję Wam zwykle, e, jak to wygląda zza kierownicy. No tak, widzimy śmietnik. <laughs> Dobra, trudno. E, dobra, od lewej strony lusterka. Kolejny sprzęt, który nie musiałem regulować e, ustawień lusterek, nie miałem z nimi problemu. Znaczy musiałem lekko poregulować, ale nie miałem problemu, żeby ustawić tak, żeby widzieć, co się z tyłu dzieje, a nie widzieć własnych e, rąk, jest fajnie. Kierownica jest taka E, wygięta do góry, ale troszkę się bałem, że będzie niewygodnie, ale jest naprawdę wygodna. Jak dla mnie musiałbym sobie minimalnie jeszcze do mnie po prostu przepociągnąć, żeby ona była troszeczkę, troszeczkę niżej, ale naprawdę minimalnie i byłoby super. A już nie regulowałem. Co mnie również zaskoczyło w tym sprzęcie, e, nie spotkałem się, żeby w chińskim sprzęcie e, przełączniki, obudowa przełączników była metalowa. Ona jest z jednej, z drugiej strony jest metalowa, co wróży, że jest solidnie wykonana. Mam nadzieję, że, że w środku również jest solidnie wykonana i będzie długo służyć. Jest, no, no widać, że, że jest ten motocykl taką jakąś klasę wyżej niż, niż, niż inne sprzęty chińskie, że, no, no, że jest to czołówka, tak. Ssanie jest bardzo dziwne, jak dla mnie. Pierwszy raz też się spotykam z tym, no mówię, dwie same nowinki w tym motocyklu, jak dla mnie. To jest ssanie. Jak się go da na dół, no to wtedy jest ssanie maksymalnie włączone, możemy sobie ten motocykl odpalić, ale jak puścimy, no automatycznie wraca z powrotem. I to wystarczy. Ja myślałem, że jak puszczę, to, im, to mi silnik zgaśnie, ale, ale tak się nie stało, bo normalnie jest tak, że jak silnik zimny jest, a było dwanaście stopni, jak go odpalałem, to trzeba trzymać na do, w dół, ssanie ustawić na stałe, ono zwykle zostawały te ssania, tak, odpalało się to się motocykl, on sobie chwilę pochodził, dawało się na pół ssanie, bo inaczej jak się dawało na zero, to, to on gaz. Tu wystarczy go dać na dół, odpalić motocykl, potrzymać go może cztery pięć sekund, puścić i on chodzi. I naprawdę on chodzi bez, bez najmniejszego problemu. Zresztą taki gaźnik, tak gaźnik jest wymyślony. Tutaj mamy przełącznik światła krótkie, długie. Kierunkowskazy mamy tak samo, jak jest lewy, prawy i kasowanie, przycisk do środku. Do środka da się zrobić tak, że można go lekko przycisnąć, wtedy on też wraca na środek. Nie trzeba go za każdym razem kasować w ten sposób, no ale to jest wygodne, że się go kasuje w ten sposób. Tak, tu jest klakson.
Idąc dalej mamy licznik, ja go tu pstryknę. O, pstryk się włącza. Na liczniku mamy, mamy tutaj trip, ile kilometrów przejechane, od zerowania, tak, mamy, mamy tutaj wskaźnik paliwa, mamy tutaj przebieg, tutaj jest przebieg jakiś tam drugi trasy można sobie ustawić, tak, dwa chyba tripy można sobie zapisać i przebieg główny licznika. Jak go się załącza, to widać, raz to pokażę, go wyłączę, to nam się, to nam się zaświeca tutaj kluczyk i zaświeca się kontrolka akumulatora. Gdy akumulator nie ma ładowania, to też nam się kontrolka zapali, także to jest dobre. Włączając migacze, kierunkowskazy, wiadomo, mamy tu ikonkę kierunkowskazów, krótkie, długie tak samo. Tutaj fajnie na niebiesko nam się zaświeca długi, długie światło. Kluczyk przypuszcza jakaś awaria, może nie wiem, to jest na, to jest na gaźniku, więc nie wiem, jakie on parametry może sprawdza, czy ma jakiś komputer pokładowy, nie wiem. Ale sam licznik jest, jest elektroniczny, tutaj te linki, które są, to są wszystko elektroniki. Tak samo może to jest wskazówkowy, mimo to, że jest wskazówkowy, to dalej jest, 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 jest już elektroniczny prędkościomierz. Tutaj pojawiają nam się e, zapięte biegi, a może, może jedynkę, jedyneczkę widać, tak, luz, dwójeczka, trzy, cztery, pięć i na postoju nawet idzie nimi przełączać. Nie zawsze, nie na każdych światłach e, się da, więc lepiej sobie zawsze te biegi redukować przed skrzyżowaniem, no ale niemniej jednak jest to widoczne i tak jak mówiłem, te, te biegi są ułożone tak samo jak w tym Yanshi. Do czwóreczki korzystamy praktycznie na co dzień w mieście. Piątki się, się praktycznie nie używa, piątkę w trasę się wbija i się wtedy jedzie dziewięćdziesiąt na godzinę przy piątce, można spokojnie sobie jechać z zapasem jakimś do stu, prawda, można sobie go tam, e, e, i ten silnik się nie męczy, w razie braku mocy wiatru z przodu wbijamy na czwórkę, spokojnie dziewięćdziesiąt też idzie jechać. Troszkę więcej spali, ale, ale nic się nie stanie. E, tu na prawo idziemy, pompa hamulcowa też, no nie jest plastikowa, nie jest jakaś byle jaka, widać, że jest to porządny, dokładny odlew, nie ma jakichś zadziorów, no, no robi wrażenie, naprawdę, ta jakość robi wrażenie. On kosztuje niemało, bo kosztuje siedem tysięcy sześćset bodajże. Pewno jakieś promocje będą na, na, na tam za rok do końcówki serii, ale myślę, że warto za ten sprzęt tyle dać, bo, bo jest, jest naprawdę fajny. Jest naprawdę fajnie wykonany jakościowo. Dużo lepiej od tych motorów za trzy, z motocykli za trzy i pół, czy tam cztery tysiące, czy nawet za pięć. Jest i widać to, tą cenę widać w tym motocyklu. Przełącznik bez świateł, postojówki, normalne światełka i rozrusznik. Widzieliście? Tylko ta, on jest coraz ciepły, wiadomo, ale na dotyk. Tu jest gaszenie, znaczy gaszenie źle. Engine stop pisze, ale to jest emergency engine stop tak naprawdę. Cały czas, e, nawet, że to jest dobrze wykonane, me-, me-, metalowe, solidne, ja bym tego nie używał na co dzień. Lepiej wyłączyć kluczykiem silnik. Chyba że jest awaria sytuacja, wtedy tego użyć, żeby to się czasem nie wyrobiło, bo, bo różne jaja mogą się dziać. Słuchajcie, ode mnie.
Jak na dzisiaj, jak propos tego motocykla, to tyle. Jutro muszę się z nim rozstać niestety. No będzie to dla mnie naprawdę, no szkoda mi tego, że muszę go oddawać i, i ale wiecie co, tyle objeździłem w tym roku sprzętów i e, jedne mi się podobały mniej, inne bardziej i tak naprawdę ja sam miałem ciężki wybór, <laughs> jak gdybym miał dla siebie wybierać, ten mi się podoba i mówię, że oddaję go z ciężkim sercem, ale przypuszczam, że za niedługo sam następny na testy też będzie mi się podobał. I, i, i później jest dylemat, tak, który wybrać, czy, czy tańszy, czy droższy, czy jakiś fajny. Na szczęście mój motocykl jeszcze dobrze jeździ i nie muszę wybierać motocykla większego czy innego, ale no ten motocykl naprawdę zaskoczył mnie pozytywnie. I, i no, jest godny polecenia na pewno, nawet ze względu na to, że, że firma Zongshen to nie jest firma kogucik jakaś tam z, spod garażu. Nic, e, ode mnie jak mówiłem to tyle. Odpalamy sprzęcik. Mówiłem, prawie go nie słychać. Nie wiem jak wy, ja jeszcze jadę troszeczkę pojeździć. Do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję, że, że następny będzie Zip Lux, ale tego nie wiem. Tak naprawdę, kto mi jeszcze coś w tym roku da i czy w ogóle pogoda mi dopisze, żeby coś jeszcze w tym roku nagrać. Mam nadzieję, że jeszcze coś, coś dla Was w tym roku będę miał. Lewa w górę, cześć!